Cześć wszystkim, w dzisiejszym poradniku nauczymy się, jak postawić serwer na Tekkicie. No już oczywiście tłumaczę, jak to zrobić. Pierwsze, co musimy zrobić, to wejście oczywiście na link podany w opisie. Jest to oczywiście strona technicpack.net/tekkit/. Mam tutaj oczywiście takie dwa zielone przyciski, jest to Download the Technic Launcher i Download the Tekkit Server 3.1.2. Oczywiście wybieramy oba pliki, Technic Launcher i Tekkit Server. Gdy już to zrobimy, oczywiście możemy zminimalizować stronę. No i teraz zajmiemy się oczywiście plikiem tekkit server 3.1.2.jar. Technic Launcher możemy sobie na chwilkę odstawić na bok. Co musimy zrobić? Ogólnie już jest wszystko praktycznie za nas przygotowane, nie musimy praktycznie nic za dużo robić. Wypakowujemy oczywiście pliki do folderu. Teraz sobie możemy oczywiście tekkit server.jar odstawić na bok. I oczywiście mamy tekkit server 3.1.2 w folderze. Otwieramy go. Ja mam oczywiście plik launch i tekkit. Te dwa pliki na razie nas interesują. Otwórzmy sobie plik launch za pomocą Notepad++. Jest to oczywiście plik startowy. I tak, interesuje nas teraz XMX3G, XMX2G, XMS2G i oczywiście tekkit.jar. XMX to oczywiście jakby RAM przypisany na działanie serwera, czyli jest przypisane 3 giga. XMS jest to RAM przypisany na odpalanie serwera, czyli na start serwera po prostu. Tutaj nie wpisujemy na przykład, nie wiem, 1024 mega, tylko wpisujemy po prostu, ile ma być giga przypisane. Załóżmy, tutaj ma być przypisane 3, a tutaj 2 i tyle. Z dużej litery oczywiście G. Tutaj macie tekkit.jar i jest to oczywiście odpowiednik tego tutaj pliku tekkit.jar. Jak zmienicie nazwę tego pliku, to musicie zmienić nazwę tutaj tej linijki, więc na przykład jak tutaj zmienicie na bukkit, to i tak samo tutaj musicie w tym pliku tekstowym zmienić to. Ok, zapisujemy. Odpalmy sobie plik launch, tylko żeby wszyscy zrozumieli, na czym to polega, to po prostu jest to plik startowy serwera. Klikamy start, no i zaczekajmy, aż się wszystkie pliki załadują. Jest to oczywiście serwer oparty na silniku Bukkit, więc to się niczym nie różni od najzwyklejszego serwera Bukkit, tylko tym, że macie oczywiście mody na Tekkita. Ok. Macie oczywiście tutaj folder plugins, gdzie wgrywacie oczywiście pluginy tak samo jak na Bukkicie. Nie różni się to kompletnie niczym, tak samo wgrywacie. Tylko byleby to było na odpowiednią wersję i gry, i serwera. Tutaj macie oczywiście trzy światy: World, World Nether, World The End. Następnie Banned IP, Banned Players, myślę, że wszyscy rozumieją, o co chodzi. Bukkit, tutaj możemy sobie ustawić kilka rzeczy, na przykład wyłączenie świata End.
Możecie tutaj na przykład dodać aliasy, czyli po prostu skróty komend, tylko musimy dopisać sobie kolejną linijkę. Nie będę tego tłumaczył, bo to nie odcina ten czas. Dalej. Z takich ważniejszych rzeczy. OPS, tutaj wpisujemy oczywiście z góry na dół operatorów, czyli niki. Server Properties, czyli najzwyklejsze ustawienia serwera. Tutaj wpisujecie sobie oczywiście IP. Chyba każdy wie, o co chodzi, bo to nie jest nic trudnego. Plik startowy, tekkit i whitelista, czyli po prostu wpisujemy graczy po enterze z góry na dół. Ok. Ok, teraz możemy zamknąć folder. Serwer oczywiście mamy odpalony. Wchodzimy w Technic Launcher. Ładuje nam się. I teraz tak, tutaj macie do wyboru kilka jakby tych launcherów. Technic, Tekkit, Yogbox, Voxel Modpack, Hackmine i Vanilla. Oczywiście odpalamy Tekkita, bo Technic to jest zwykły Technic, a Technic to jest pod serwery, więc odpalamy Tekkit. Tutaj się oczywiście logujemy pod sami nickiem i hasłem z Minecraft.net. Tutaj klikam sobie oczywiście Treekt, bo już jestem zalogowany jakby. Ok, poczekajmy, aż się nam to wszystko załaduje. No i oczywiście, gdy nadarzy się jeszcze jakaś okazja nagrania, znaczy będę oczywiście nagrywał kilka jeszcze filmów z Tekkita. I oczywiście o serwerach i myślę, że zrobi się jakąś serię o Tekkicie, o Technic Packu. I teraz tak, wchodzimy oczywiście na nasz serwer. Jeśli nie mamy przypisanego żadnego IP w Server Properties, to po prostu wpisujemy localhost. Klikamy Join Server i łączy nas do tego serwera. I możemy sobie bez problemu wejść. Poczekajmy, aż się nam to wszystko załaduje. No i jak widać, jestem na serwerze na Tekkicie. I oczywiście dajmy sobie tylko operatora tutaj, żeby mógł cokolwiek robić. Słychać ptaki, słychać ptaki, słychać powietrze, słychać wodę. Dajmy sobie game moda. No źle wpisałem. Game mode direct 1, ok. No i oczywiście tutaj mamy wszystko wygenerowane. Ładny świat, kwiatuszki są inne. Gdy skakujemy do wody, jest taki ładny plum. Co dalej? Mamy tutaj oczywiście tak jak samo jak w Windows, Boże, w Too Many Items, tylko że tutaj klikniemy na jakiś przedmiot, załóżmy na te półpłytki, chociażby nie, <laughs> na to, to pokazuje nam, jak to stworzyć po prostu. Tutaj oczywiście mamy naszego game moda, możemy sobie wyjmować jakieś tam przedmioty, cokolwiek chcemy. No i w taki sposób to działa, niczym się to za dużo nie różni. Pluginy możemy sobie wgrywać identycznie jak na Bukkita, więc nie będę tworzył jakichś osobnych filmików specjalnie do Tekkita, jeśli chodzi o pluginy. No i w taki sposób możecie sobie z łatwością stworzyć serwer. Nie jest to nic trudnego.
Więc jest to naprawdę bardzo proste i myślę, że sobie każdy z tym poradzi. Ode mnie to tyle. Dzięki, no i cześć.